Wewnętrzny lekarz jest po to, żeby was po prostu naprowadzić na działanie, żebyście zrozumieli, że możecie. Jak go uaktywnicie, to ze zdumieniem stwierdzicie, że wszystko działa. Ale tak, jak macie tego wewnętrznego lekarza ujrzeć? Przyjdzie, będzie wyglądał tak jak wy, a może to taki obłok pary, a może coś innego. Ojej, i później czy on zadziałał, czy nie zadziałał, czuje coś na plecach, czy to jest efekt działania, czy tam zdrowieje. Oj, byście się uwikłali. Najlepszą rzeczą tutaj jest wejście w stan Boga albo w stan dziecka. Cofnijcie się wtedy do okresu, kiedy byliście małym dzieckiem. Wtedy odczuwaliście stan zwycięstwa, ale nie aż taki silny, jednak ta wszystko możliwość tu się przebijała. Czemu? Bo w przypadku wewnętrznego lekarza my jesteśmy niewinni. My po prostu czujemy, no nie, że jesteśmy ze wszystkim połączeni. Kiedy my dorastamy, no niestety nasze przewiny, nasza chybotliwa psychika i zaprogramowany umysł doprowadza do tego, że jesteśmy nie fair w stosunku do różnych elementów życia. Do psa, bo kopnęliśmy, do teściowej, bo ją wyrzuciliśmy, do dzieci, bo ich nie chcemy, do sąsiada, bo nam się nie podoba, do ścian, bo tynk odpada. Czyli mamy pretensje. Każda pretensja, każde coś, każde najmniejsze niepodobanie oddziela nas od tego wszystkiego. I kiedy jesteśmy dzieckiem, wszystko jest piękne. Wszystko jest piękne. A to się naprawi ścianę, o to się naprawi kolanko. Bierzesz trawkę, kładziesz na to kolanko i wiesz, że to działa. I właśnie wtedy, no nie, bo czujesz, że tak jest, uruchamiasz za pomocą sił przyrody tak zwanego wewnętrznego lekarza, który działa w pierwszych ym, trzech wymiarach, właśnie na człowieka biologicznego. Zaczyna się wszystko samo dziać, bo on, specyficzna, inteligentna struktura, jest twoim działaniem. Wy tylko chcecie. I właśnie jak wejdziecie w siebie, na tego dzieciaczka, tak przypomnieć sobie, jak mieliście tam cztery latka, no nie, może pięć, jak żeście się bawili, wszystkich kochaliście, wszystko było cudowne, będziecie, tak sobie marzyliście, mieć dziesięć basenów kiedyś, bo, bo dzisiaj jest tylko prysznic i nie ma wanny w domu. No i wiecie, ale rozumiecie, o co chodzi i to jest zawsze ta prawdziwa chęć pomocy. Do tego czasu musicie się cofnąć. Tam jest ukryty wewnętrzny lekarz. Jak tam dojdziecie i tam chcecie być zdrowi, od razu go aktywujecie. Wyskakujecie później i tylko chciejcie. Na skalę patrzycie, jest. Stan niewinności pozwala osiągnąć całkowite pojednanie z obszarem życiowej eksploracji, czyli tam, gdzie jest nasza aktywna przestrzeń i uruchomić procesy odrodzeniowe. One są tak potężne. Stan zdrowia fizycznego, psychicznego, umysłowego i egzystencjalnego jest częścią ich pracy, czyli procesów odrodzeniowych, nawet nie regeneracyjnych, tylko aż odrodzeniowych. Jak widzicie, potraficie to zrobić.